Hey yo, what's up, ladies and gents? Ich bin Bad Bella und ich präsentiere euch DJ B-Hop.
Make that booty roll. Drop it down to the floor. Make that booty roll.
Cześć, witam was w prologu, to ja, pan Miodzia. To jest prolog Let's Play z Minecrafta. Tak, to jest mój świat, taki, na którym niedawno zacząłem grać. Tak, tylko go włączyłem, żeby przedstawić. Nie go, ale wiesz. Aha, jak chcecie save'a, to po prostu napiszcie, ja prześlę. Tutaj mam magazyn niedokończony, niedawno robiłem, nawet 5 minut temu jakieś. No i ja na tym gram jakieś tylko 5 godzin, no bo dużo zajęło wyrównanie. Tak będę kręcił let's playe z Minecrafta, ale nie wiadomo, kiedy wejdą. Może później, może wcześniej, może nawet dzisiaj. No dzisiaj nie, bo jeszcze trzeba tam będzie trzeba skleić, przeregenerować i tak dalej. No, więc... A ja tą mapkę mam też wgraną na mojego serwa, więc jak ktoś chce zagrać ze mną i z moim kolegą na serwie, to zapraszamy. Na tym serwie są pluginy, tylko że są kłopoty, nie wiem, czy chyba nie usunąć. Tak, tam dalej się budował mój kolega, ale to daleko tam. Muszę sobie zrobić furtki. Bo tak tu trochę takie skromnie jest. No więc ja chciałem tylko wam pokazać jeszcze taki prolog z Minecrafta. Aha, ja już od razu mówię, to nie jest poradnik, nie pokazuję, jak to się robi, nie wiem tam. Na przykład ja będę tam na szybko, tak można powiedzieć, robić, tak wiecie, tak na przykład tak szybko zbuduję kilof i już, a nie będę wam pokazywał. Po prostu sobie obejrzyjcie poradniki, to będziecie wiedzieli. Tam jest moja kopalnia, jeszcze muszę dokończyć ją. Tu będzie na tym miejscu wody lawa potem. No tak to się bardziej rozszerzy, dom się też powiększy i tam będą takie schodki. Tak wokół ten. No i to chyba wszystko.
Tak jak mówiłem, pojawią się albo dzisiaj, albo jutro, albo pojutrze. Albo nawet za kilka dni, bo może zrobię 3 odcinki, potem będę regenerował i wrzucał dopiero. Czy jak na przykład tak zrobię, to będą 3 odcinki na przykład po jeden odcinek co 5 minut będzie, nie? Bo tam przesłanie to trwa 5 minut jakieś. No w sumie zależy. Dobra, to żegnam się z wami, to ja, pan Miodzio. Komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie do znajomych. Oczywiście komentujcie mój kanał, jak i moje filmiki i dawajcie łapki w górę. No to cześć!